Zapraszam Was na mini haul zakupowy z Rossmanna i Temu. Rossmann. Dwie maseczki do twarzy z Bielendy. Toner do włosów wiśniowy. Krem do rąk malinowy. Yy, naklejki na pryszcze. Yy, puder do piany. Mgiełka. Miniaturka. Yy, balsamo płyn do ciała. Mini dezynfekcja. Yy, śmietanka do ciała. Krem do rąk. Sorbet. Yy, krem do twarzy czekoladowy. Yy, patyczki kosmetyczne do uszu. Yy, sól do kąpieli malinowa. Temu teraz. Yy, klapki rekinki. Taki komplecik. Siateczka. Top. Spodenki. Kolejny komplecik, tylko że czarny. Siateczka. Topik. I spodenki. To tyle. Pa, pa!